Co jedzą kaczki? Oczywiście te dziko żyjące. I chociaż my uparcie w bardzo nieodpowiedni dla nich sposób karmimy je chlebem, to kaczki jedzą całkiem inne rzeczy. Oczywiście kaczki są wszystkożerne, chociaż tym głównym ich pokarmem są oczywiście rośliny. Rośliny wodne, owoce, kłącza. Jedzą na powierzchni wody z tylnią częścią, z tym kuperkiem ponad wodą i tam właśnie znajdują to pożywienie. To czym karmić kaczki, dlaczego ten chleb jest nieodpowiedni dla kaczek, znajduje się już na tym kanale, poszukaj i się przekonasz, że ten chleb nie jest odpowiedni. Ale co jedzą oprócz tej roślinności, tego pokarmu roślinnego? Oczywiście jedzą również drobne ryby, czy też wodne bezkręgowce, larwy komarów, chrząszcze, skorupiaki. Na lądzie żerują bardzo rzadko, chociaż zdarza się to. Na przykład na lądzie zjadają bukiew. I pamiętajmy o tym, że kaczki nie nurkują w czasie jedzenia, tylko się zanurzają z tym kuperkiem podniesionym do góry. Dlatego obszar ich niejako żerowania jest albo w płytkiej wodzie, albo też w miejscach, gdzie ta roślinność podwodna jest na tyle wysoka, żeby po prostu kaczka mogła ją chwycić dzióbkiem. Jak wiemy, ten dzióbek ma takie jakby ząbki, takie zaostrzenia i dosyć skutecznie sobie radzi z tą roślinnością. Więc kaczka to nie chleb, pamiętajmy o tym, ale rośliny, a także w pewnym stopniu małe bezkręgowce, chrząszcze, owady, drobne rybki, ale przeważnie żywność pochodzenia roślinnego. I już po raz trzeci mówię, nie dawajmy im chleba, jest to dla nich niezdrowe, lepiej rzućmy im kapustę, ugotowanego, jakąś inną kaszę czy coś takiego. Chcesz wiedzieć, co dawać kaczkom? Poszukaj na tym kanale, podwieszę to tutaj, żebyś wiedział, jak karmić kaczki i nie powodować, żeby były niezdrowe. Dziękuję za uwagę.